Siema, witajcie, ja jestem Trako, a dzisiaj witam w kolejnym...
Siema!
Kurde, czemu mi przerywasz? Jamal! Siema, witajcie, ja jestem Trako, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pierwszy odcinek z Phasmophobii. Miotła nakazał mnie do kupienia tej gry, no i dzisiaj gramy...
Dokładnie tak.
No.
Cześć, jestem Miotła, nagrywam na YouTube. Zapraszam na mój kanał i na... Polecam.
Ogólnie to teraz Miotła się tu promował, wiecie, Twitch, Instagram, TikTok, OnlyFans i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie myślę, czy dać mu pozwolenie na to promowanie się, a w sumie niech ma. <laughs> Ale dalej jeszcze to za to.
Zapraszam na mój kanał i na mojego Twitcha, na którym streamuję zawsze o dziewiętnastej. Polecam.
To czemu dzisiaj streama nie będzie?
Ponieważ nagrywam z tobą odcinek, widzisz?
Dobra.
Specjalnie odłożyłem streama, bo odcinek nagrywamy.
No, dobra.
Jak się czujesz z tym?
I bardzo fajnie, mój kaktus jest wręcz przeszczęśliwy, ci powiem.
Dobrze, w takim razie wybierzemy mapę, na której będziemy grać.
Tak.
Którą mapę bierzemy, Trako?
Yy, <laughs> i tą najłatwiejszą, Tanglewood Drive.
Najłatwiejszą?
Tak jest.
Taki słaby jesteś? W takim razie gramy, no.
Dobra, gramy oczywiście, gramy oczywiście na profesjonaliście, ponieważ my jesteśmy profesjonalistami i tu nie ma nic, i, tu nie ma nic do zarzucenia.
Dokładnie tak.
Jak patrzyliście nasze live'y, to wiedzieliście, jakimi profesjonalistami jesteśmy.
Lisa, I am in salon. In daily room.
Jezus Maria! Nie, nie, nie! Jezus Maria, Boże, Boże, Boże. Se... Jezu, zawał miałem. Zawał przeżyłem. I'm in the salon. <laughs>
<laughs> I am in the salon. Tak się to mówi.
No.
No więc tak, ja jestem Jamalem, Trako to Anna Lewandowska.
No.
Ponieważ takimi gramy postaciami.
Tak jest.
Takie mamy postacie. Oto jest Anna Lewandowska, a to jest Jamal.
No i, i taki mamy lód. Wspaniały lód.
I ja biorę latarkę, daj...
Jak?
Ma, daj latarkę.
Nie.
Ja zawsze mam latarkę.
Nie! Nie będziesz jasny.
Ale... Ale to ja zawsze mam latarkę.
Ej, Geor- Georgia Winter.
Ty masz zawsze Spirit Boxa.
To jest ten, George... Y, ten.
Georgia.
Nie no, ten łysy jakby z...
Siema, witam wszystkich w moim nowym domu. Dzisiaj robimy sobie house tour po moim domu kultury kupiłem za milion złotych.
Dobra, robimy vloga, dawaj. Vloga. Jestem za tą.
Dzisiaj pokażę wam wszystkie pomieszczenia, lecz dostałem informację, zanim, zanim kupiłem ten dom, że znajduje się tutaj duch. I to aktualnie tutaj się już instynkt youtubera odpala, że to jest darmowy content, więc w dzisiejszym odcinku będziemy sobie szukać ducha, który nazywa się Georgie coś tam, Giovanni Giorgio.
Georgia Winter. Ty, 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 słyszałeś to? Drzwi się otworzyły.
Yy, nic nie słyszałem, co mnie drzwi twoje obchodzą, weź, idziemy korki włączyć.
Nie ma tu korku.
No więc tak, mamy tutaj, jak widzicie, pentagram w domu.
Tabliczka Ouija nie, nie ma.
Jest pentagram od razu, więc w dzisiejszym odcinku e, nie mamy latarki, więc nic sobie nie wywo- wywołamy przez ten pentagram. Nie ma korków, idź włącz korki w garażu.
A czemu ja?
Żebyś, żebyś ty się nie spalił jeszcze bardziej!
Ponieważ ja jestem... Nie ma voodoo. Nie ma lalki.
No.
Ale mamy słabą gierkę, bo nic nie ma, żadnych fajnych... Fajnych... O, zlew jest!
Jest szafa.
Nie wiedziałem, że... Ej, wyłączę ci korki. Teraz ci wyłączę znowu.
Ty uju buju.
Nie mów tak do mnie. Ej, dobra, szafa jest wolna, możemy się chować w razie czego do szafy.
O. I widzowie, przedstawię wam jeszcze zasady, które my mamy, jak my razem ze sobą gramy.
Ej, ej.
Yy, wszystko, co się stanie, czyli jak ktoś zostanie zabity, to to jest wina Jamala, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli nie możemy biegać, to nazywa się to zadyszka. I po trzecie, musimy wygrać.
Ej, odcisk, ej, masz aparato?
Co?
Aparat, masz aparato?
Nie no.
Teraz, o.
No świeć tam!
No świecę.
Dobrze. Dobrze, że świecisz.
Ale jesteś zuchy.
Ale fajny pies.
A ja sobie wezmę telefon.
Ej, zobacz, ps, pies.
Pies? Tu jest kot.
Poczekaj, pokaż telefon.
Patrz jaki kot.
Czy to jest iPhone szesnaście Pro Max Plus po wizycie Magdy Gessler dwa terabajty?
Mimik? Nie. Nie jest. A!
Jeżeli jesteście na live'ach, to pewnie wiecie, co my robimy, co ja robię zawsze.
Questy.
Jeden chciałby być żołnierzem, drugi ch- Z te drzwi się otworzyły.
Co robisz zawsze?
Boże.
Nic się nie otworzyło.
Tam się drzwi otworzyły!
Aaaa! Giovanni Giorgio.
How old are you?
My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.
Do you want to kill us? <laughs> Georgina Winter.
Georgia!
A. Say su.
Ale zrób taki ładny su.
Say su.
Ta, czekaj.
Rób słowiański przykuc.
Cyk, ufała. O, właśnie. <laughs> Patrz.
So...
Talk to me.
Oj!
Odpowiedziała.
To, to, to ten Spirit Boxa zaznaczamy.
Dobra. Dobra, jeżeli to nie jest mimik, to ja nie mam pojęcia, to my nie umiemy w co grać jednak.
Mimik. Dawaj, odjeżdżamy. Nie, to musi...
Nie no, to musi być mimik. Przecież wszystkie dowody na to wskazują.
No właśnie. No, wszystko.
Jeżeli to będzie mimik, to będzie nasza pierwsza gra, w której wygraliśmy i to jeszcze jest udokumentowane na nagraniu.
Tak! Tak! Jest! Nie wierzę.
Uwaga.
I? A gdzie można zauważyć, gdzie można zauważyć, czy jest dobry ten?
Czekaj, ładowanie gry. Fantom? Przecież mi jest napisane, jak to fantom?
Co?
No przecież był Spirit Box, były odciski palców i zimne temperatury.
Serce, w serce to jest hunt i, i się drzwi zamykają i wiesz.
Dobra, dobra, jak to robić, jak to robić?
Prawym albo lewym klikasz, od razu najlepiej wychodź. Ale tak szybko fest. Tak wchodź i od razu wychodź. Oj, no właśnie się zaczęło!
Nie!
<laughs> Oj. Trako, żyjesz tam?
Nie.
<laughs> Widziałem, jak spadłeś jeszcze.
<laughs>
Co jest? Nie wiem, co się stanie, jak wszystkie się wbije.
Anna Lewandowska.
Ingrid. Oj, shit! Szybko.
Idzie, idzie, idzie.
Wyłącz. Oj, nie, kurde. Larry, what are you doing? Zabiłeś Jamala właśnie. Właśnie postąpiłeś, ba, ty, jaki on gruby jest.
Czekaj, zapauzuj nagranie, bo ja idę wypić kawę.
Seven hours later.
Szlaczki są super.
Tak.
Zaraz, nie mogę jej wyjąć. A, bo nie jestem w domu. Kolejna karta. Uwaga, nie przeczytałem, coś tam Will było. Eee, Def! Oj, oj, oj. Trako.
Co? O, co ty zrobiłeś? Essa z nią, Essa z nią.
W piwnicy.
Take D L jej tańczę.
Dobra. Czemu ona wszystko rzuca? Ona rzuca wszystkim jakoś telekinematycznie. Jakoś telekinezę ma, bo nie dotyka rzeczy, a rzuca nimi. Idzie do ciebie. Otwiera szafę, uważaj, będzie otwierać ci. Uważaj. Otwiera ci.
Eee!
Oj. I tak trochę po domu.
Ej, ej, ej. Co jest? Co jest?
Oj, Anna Lewandowska nie żyje.
Za dużo glutenu.
Nie ma Anny Lewandowskiej.
Dobra, widzowie, ja wam chcę już podziękować za ten film. Powiedzcie, czy chcecie więcej filmów z Phasmofobii, więcej filmów z Phasmofobii, yy, więcej filmów z Phasmofobii, więcej darcia się, więcej darcia się, czterdzieści, nie, trzydzieści łapek w górę i kolejny film z Phasmofobii z miotłą.
Lagło mi się. Ja również. Ze mną.
No i co? To tyle.
Polecam.
Do następnego. Nara, siema!